Ten poradnik przygotowaliśmy dla osób, które zaczynają swoją przygodę z tabletem z systemem Android. Na przykładzie Acera ICONIA Tab A211 pokażemy pierwsze kroki po uruchomieniu urządzenia. Zaraz po włączeniu tabletu z Androidem proces konfiguracji rozpoczynamy od wyboru wersji językowej interfejsu oraz naszej lokalizacji. Wystarczy stuknąć palcem w polu Wybierz język, aby uaktywnić rozwijaną listę. Przeciągając palcem po ekranie odszukujemy nasz język ojczysty. Analogicznie postępujemy z polem Wybierz kraj. Do uzyskania pełni swoich możliwości tablet potrzebuje połączenia z siecią. Łączyć możemy się z lokalną siecią Wi-Fi lub przez sieć komórkową. W drugim wypadku potrzebna jest karta SIM z wykupioną usługą transferu danych, taką jak T-Mobile Blue Connect. W ten sposób unikniemy wysokich kosztów. W celu uzyskania połączenia przez Wi-Fi tablet wyszukuje dostępne sieci w otoczeniu i wyświetla ich listę. Klikamy na wybraną i, jeśli jest zabezpieczona, wprowadzamy hasło, używając klawiatury ekranowej. Jeśli nikt nie patrzy nam przez ramię, możemy ułatwić sobie zadanie, pokazując znaki. Datę i godzinę możemy wprowadzić ręcznie. Wygodniej jest jednak włączyć automatyczne aktualizowanie jej za pośrednictwem internetu, używając przełączników. Na bazie łączności Wi-Fi i przez sieć komórkową tablet potrafi orientacyjnie określić nasze położenie i w ten sposób wskazać na przykład naszą pozycję na mapie. W tym miejscu możemy zrezygnować z wykorzystania tej funkcji. Niektóre aplikacje mogą być spersonalizowane, czyli używać Twojego imienia i nazwiska. Jeśli sobie tego życzymy, w ostatnim kroku konfiguracji możemy podać te dane. To koniec wstępnej konfiguracji. Możemy przystąpić do zabawy z naszym tabletem.